Koniec.
To jest
A to dopiero początek.
Od całej rodziny Ardanów z Polski, dla całej rodziny Ardanów w Stanach i w Australii przesyłamy najlepsze życzenia.
początek, tak. Przesyłałem burek.
Wesołych świąt!
Wesołych świąt!
Buraczki i kapusta za 4,90.
I W Biedronce.
Lidlu!
A Ania Biedronka dzisiaj.
Moja mama Stanisława, moja bratowa Natalia, mój tato Stanisław, mój kuzyn Robert, mój brat najmłodszy Paweł, mój
Zamówczyli. Machaj, tatuś.
Nie Tego nie znamy.
szwagier Tomek,
Tomek, pokaż się.
Wieprzyłem. Tomek, Tomek.
mój szwagier Tomek,
Szwagier! Powiedz komórkę.
Szwagier przybłęda, tak.
mój Sebastian narzeczony, moja siostra najstarsza Iwona, mój szwagier Piotrek.
Tak, tak. Nie no, teraz to przegiąłem. Przyjechał do swojego domu, trochę przy tego.
I oto małe dzieciaczki, nasze najmłodsze, mała Zuzia i mały Norbercik.
Roberto i Juliana.
Krystian? Krystian?
Mały Krystianek.
Jaki Norbercik? I zaliczyła.
Dobra!